Bałkany, Serbię, Bośnię i Hercegowinę, a także Chorwację nawiedziła największa od ponad stu dwudziestu lat powódź. Mieszkańcy dopiero co podźwignęli się z wojny domowej, która zakończyła się prawie dwadzieścia lat temu, a już muszą zmagać się z potężnym żywiołem. W wielu miastach Polski organizowane są już zbiórki darów dla milionowej rzeszy potrzebujących. Także poznaniacy przyłączają się do pomocy, między innymi poznańscy studenci filologii słowiańskiej. W holu uczelni Wydziału Filologii Polskiej i Klasycznej przy ulicy Fredry odbywa się akcja pod hasłem Suchą nogą.
To jest akcja, którą organizują studenci filologii bałkańskich, serbskiej, chorwackiej, również bałkanistyki. Akcja pomocy dla powodzian z Bałkanów, głównie no właśnie z trzech krajów, z Serbii, z Chorwacji, z Bośni i Hercegowiny. Zbieramy datki pieniężne, ale zbieramy też skarpety, bo tak wyszliśmy z założenia, że to będzie taki, taki ciepły, symboliczny gest. Najważniejsze w czasie powodzi to mieć ciepło i, i sucho w nogi. To jest początek, to jest taki pierwszy, pierwszy odruch, taka doraźna pierwsza pomoc. My planujemy też kontynuować tą akcję i już trwają rozmowy z konsulatem honorowym Bośni i Hercegowiny w Poznaniu. Chcemy organizować konwój humanitarny do, do Bośni i Hercegowiny, konkretnie do, do jakiejś no, konkretnej miejscowości w Bośni. Ja teraz będę w poniedziałek już w Sarajewie, więc też dogram wszelkie szczegóły. No i osobiście zawiozę te, te wszystkie skarpetki, które studenci tutaj zbierają.
Akcja skierowana jest zazwyczaj do studentów, ale nie tylko. Wspomagają nas również wykładowcy, ale też osoby spoza uniwersytetu. Wchodzą tutaj i nie tylko skarpety, ale również przekazują nam pieniądze.
Tak, zbieramy, mamy tutaj puszkę, zbieramy właśnie też datki pieniężne dla, dla Bośniaków, Serbów, Chorwatów. Podzielimy je, część będzie wpłacona na konto Caritas Polska, a część na konto Chorwackiego Czerwonego Krzyża.
Większą zbiórkę dla bałkańskich powodzian prowadzi także Fundacja Pomocy Humanitarnej Redemptoris Missio.
My też przystąpiliśmy do akcji. Mamy już transport. Transport jest w zasadzie najważniejszy w takich sytuacjach. W poniedziałek odjedzie jeden samochód z fundacji, we wtorek kolejny. We wtorek pomoc zabiorą żołnierze.
Najpilniejsza potrzeba to są środki czystości, artykuły spożywcze, które można jeść bez specjalnego przygotowywania, jakieś konserwy, puszki, coś, coś, coś takiego i odzież. Odzież letnia przede wszystkim dla dzieci, dla kobiet, dla mężczyzn. To jest, bez, to jest obojętnie, po prostu to są ludzie, którzy nie mają nic, mieszkają prowizorycznie w namiotach. No, gorzej mają <laughs> niż na, na biwaku czy na obozie i dlatego oni potracili wszystko i no, to, co jest im najbardziej potrzebne w tej chwili.
Miejsca mamy niewiele, dlatego na przykład nie wysyłamy wody. Żołnierze bardzo prosili o wszystko, co im się przyda do oczyszczania domów po powodzi, o mopy, wiaderka, ścierki, o to, o rękawiczki, o, o maseczki przeciwpyłowe. Napisaliśmy do firm, dzwoniliśmy, dostaliśmy w tej chwili, jadą już do nas konserwy z firmy Profi, do akcji przystąpiła firma I S K, mamy nadzieję na kolejne firmy. Darmowy transport też mamy zapewniony przez jedną z firm, także no, to wszystko zaczęło działać. Ludzie bardzo chętnie pomagają. Możliwe, że to dlatego, że też byliśmy dotknięci swego czasu tą klęską. Także mamy, spotykamy się z, naprawdę z pozytywnymi reakcjami na nasze apele. Czekamy na dary od Państwa. Można przychodzić pod ziemię domu parafialnego przy parafii Grun-, przy ulicy Grunwaldzkiej osiemdziesiąt sześć. Jesteśmy od ósmej do osiemnastej.
Pierwsza tura zbiórki darów dla bałkańskich powodzian potrwa do wtorku. Przypominamy, potrzebne rzeczy, środki czystości i żywność można przynosić tutaj do siedziby Fundacji Redemptoris Missio przy ulicy Grunwaldzkiej osiemdziesiąt sześć codziennie od godziny ósmej do osiemnastej, także w sobotę i w niedzielę.